Jesteśmy na kozielskiej przystani Szkwał, choć to, co widzicie za naszymi plecami, może wydawać się mało znajome, ponieważ miejsce to w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach przeszło zupełną metamorfozę. Wkrótce będzie miało też nową funkcję, zostanie udostępnione dla mieszkańców. O tym wszystkim rozmawiamy z Ireneuszem Wiśniewskim, dyrektorem Centrum Kształcenia Praktycznego i Ustawicznego, pod którego zarządem jest właśnie przystań Szkwał.
Sprostuję, od września zeszłego roku Centrum Kształcenia Zawodowego. To częsty błąd, może nie błąd, tylko częsta uwaga, gdyż no, z powodów prawnych po prostu cała, w, w całym funkcjonowaniu systemu oświaty po prostu ta zmiana nastąpiła, ale to chyba nie ma większego w tej chwili znaczenia w kontekście tak.
Czyli Centrum Kształcenia Zawodowego, to możemy zrobić sobie aktualizację nazwy i od, tem, od dzisiaj będziemy już tą nazwą się na pewno posługiwać.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, no właśnie, przystań Szkwał, miejsce w, w poprzednich latach no, w, znane z tego, że odbywało się tutaj różnego rodzaju wydarzenia, choć były to raczej takie momenty sporadyczne. Teraz ma być zupełnie inaczej, ponieważ tutaj została zrealizowana wielomilionowa inwestycja.
Tak, kilka lat temu, właściwie dwa lata temu rozpoczęliśmy w powiecie pracę nad projektowaniem tego rodzaju inwestycji. Wtedy to była koncepcja, która nazywała się Strefa Rekreacji Stare Miasto, Strefa Rekreacji w Kędzierzynie-Koźlu, Osiedle Stare Miasto. I wskutek tych planów i pieniędzy unijnych, które otrzymało Starostwo Powiatowe na tą inwestycję, udało nam się zbudować to, co Państwo są w stanie w tej chwili zobaczyć, a niewątpliwie na pewno niedługo będą mogli Państwo tutaj przyjść i rzeczywiście, że tak powiem, skonsumować tą, ten, ten widok, skonsumować ten pobyt tutaj. Myślę, że będzie to naprawdę dobry dzień i dobra, dobre, dobry pobyt.
Czyli tak jak widzimy czasami obrazki z innych miast, gdzie centra, nie centra, tylko nabrzeża yy, ciągnące się wzdłuż rzek, one jakby wracają do miast, są zagospodarowane, tam powstają bulwary, miejsca otwarte dla mieszkańców, gdzie można, nie wiem, urządzić sobie piknik, spędzić miło czas z rodziną czy, czy, czy z przyjaciółmi. Takie miejsce również powstało w Kędzierzynie-Koźlu.
Powstało. Pamiętają Państwo, przed blisko półtorej roku tutaj na terenie Szkwału była, była konferencja, czy też spotkanie z mieszkańcami, taka, takie konsultacje, na których wraz z panią starostą Małgorzatą Tudaj omawialiśmy tutaj koncepcję. Było tutaj kilkoro gości, kilkunastu, kilkunastu gości, którzy też wnosili swoje uwagi i ta koncepcja wtedy się narodziła, została doszlifowana i wygląda to tak, jak dzisiaj Państwo to widzicie. Z przodu, zaraz nad Odrą, zlikwidowaliśmy wielką Wielką budowlę, to była wiata, która no, była wybudowana w latach siedemdziesiątych na sprzęt. Przenieśliśmy to wszystko, w tej chwili mamy piękny widok nawet z tego miejsca, w którym tu jesteśmy, na Odrę. W miejscu tej wiaty powstała plaża, która niedługo będzie zaopatrzona w dwa, trzy parasole, takie słomiane, które będą już nierozerwalnie kojarzyły się z plażą. Będą tam również wynajmowane przez nas leżaki. No i ta część tutaj to jest część, która jest zupełnie nowa. Na
Nowa, choć od, tak naprawdę odnowiona, bo budynki, które znajdują się za naszymi plecami, to są przecież budowle historyczne, zabytkowe.
Tak, to są budynki, które kiedyś były przeznaczone dla tych osób, które kierowały jazem, który jest nieopodal nas z tyłu. One zostały odrestaurowane. Są to budynki, które są w rejestrze zabytków tutaj miasta Kędzierzyna-Koźla, więc tym bardziej trudno nam było i długo to trwało, zanim odrestaurowaliśmy te budynki. Została dobudowana klatka schodowa. Zostały te budynki przeznaczone i tak, jeden, ten duży, dla organizacji pozarządowych, to znaczy góra, tam są cztery pokoje, będzie to funkcjonowało w ramach organizacji pozarządowych. Organizacje nasze tutaj rodzime będą mogły korzystać z tych pomieszczeń, będą miały tam swoje siedziby. Na dole tegoż pomieszczenia będzie sala konferencyjna, z której, w której będą się odbywały wszystkie eventy, wszystkie wydarzenia sportowo-kulturalno-naukowe, myślę, w naszym mieście, powiecie. No i chyba to, co, o czym chciałem dzisiaj powiedzieć, to jest budynek, który jest za nami, to jest ten mniejszy budynek, który kiedyś był wykorzystywany gospodarczo, a dzisiaj jest taki pomysł, aby udostępnić go przedsiębiorcom, aby mogli służyć mieszkańcom właśnie prowadząc punkt gastronomiczny, o którym chciałem dzisiaj porozmawiać.
Ten mniejszy. Czyli kawiarenka, jakieś małe bistro tutaj powstanie na miejscu, które będzie właśnie sprofilowane na to, aby obsługiwać mieszkańców, którzy pojawią się tutaj, aby spędzić swój wolny czas.
Tak, zmieniające się przepisy pozwalają nam na prowadzenie, pozwoliły już nam na prowadzenie tutaj właśnie takiego punktu gastronomicznego. Będzie on, będzie on świadczył usługi w zakresie właśnie posiłków, ciepłych posiłków, zimnych posiłków, lodów, różnych słodyczy, ale również piwa i powiedzmy jakichś niskoprocentowych wyrobów alkoholowych.
Ten lokal jest teraz pusty, ponieważ szukacie firmy, która zajmie się poprowadzeniem tego punktu.
Tak, przedwczoraj ogłosiłem postępowanie, chciałem, że, chciałem, żeby to było postępowanie bardzo transparentne. Jest w tej chwili do pobrania u nas na B I P ie Centrum Kształcenia Zawodowego formularz, jest formularz zgłoszeniowy do niejakiego konkursu. Szanowni Państwo, Ta budowla powstała z pieniędzy unijnych, w związku z tym przez pięć lat nie możemy pobierać, jest trwałość projektu, nie możemy pobierać żadnych opłat i ja się, powiem szczerze, z tego cieszę, ponieważ jest tutaj przestrzeń dla rozbujania, że tak powiem, roz, roz, rozprowadzenia tego wydarzenia, interesu przez naszego przedsiębiorcę. I
Czyli do, dobrze zrozumiałem, że firma, która zdecyduje się na wynajem tego budynku właśnie na prowadzenie działalności gospodarczej, nie będzie ponosiła z tego tytułu żadnych opłat?
nie będzie ponosiło opłat z tytułu czynszu, ale będzie ponosiło opłaty z tytułu zużytych mediów, tak? Czyli woda, prąd, ewentualne nieczystości, wywóz nieczystości czy, czy, czy innych, innych, wywóz innych, innych rzeczy. I to będzie jedyny koszt. Natomiast nie ukrywam, że właśnie poprzez to, że mamy tutaj pewną możliwość, możliwość, że tak powiem, darowania przedsiębiorcy. Przedsiębiorca nie ponosi aż takiego ryzyka tutaj, nawet w tym okresie pandemicznym, trudnym, to narzuciłem pewne obostrzenia. Obostrzenia takie, które, które wydają mi się słuszne ze względu, ze względu społecznego. Szanowni Państwo, u nas będzie funkcjonowała tutaj w ramach organizacji pozarządowych grupa osób niepełnosprawnych i ta grupa osób niepełnosprawnych będzie tutaj gospodarzem również. Będzie, będzie miała status gospodarza i chcielibyśmy, aby, aby przedsiębiorca, który zajmie się, zajmie się prowadzeniem tejże, tego punktu, również włączył się w aktywowanie tychże osób. Rozmawia
Czyli osoby niepełnosprawne będą tutaj realnie pracować w tym punkcie.
Tak, jeżeli Państwo dotarliby do naszej oferty, to, którą, tak jak powiedziałem już wcześniej, została umieszczona publicznie, to tam jest, oczywiście są pewne wymagania brzegowe, tak? No, że musi być osiem stolików ustawionych, musi być tu podane, muszą być podania, podane dane, dania ciepłe, czy, przy czym ja nie, nie, nie wchodzę tutaj w kwestię, ja, wiadomo, trudno będzie tutaj wykonać te dania, ale można je w każdym razie dowieść, tak? Mhm. Muszą to być, musi to być no, odpowiednia atmosfera, odpowiednia muzyka, to są jakby te brzegowe wymagania. Natomiast są pewne rzeczy, pewne wymagania, które dają, że tak powiem, punkty, które, które będą brane pod uwagę przy wyłonieniu przedsiębiorców. I te, te punkty polegają przede wszystkim na współpracy z środowiskiem niepełnosprawnych, a z drugiej strony na oczywiście jakości prowadzonych usług. Jeżeli chodzi o jakość prowadzonych usług, to muszą być dania, które nie będą przygotowywane w mikrofalówce. Można otrzymać za to punkt. Tutaj komisja, którą powołam, będzie to oceniała i po prostu rekomenduje mi pewną grupę, czy, czy, czy wyko- jednego wykonawcę, czy kilku. Ja zdecyduję potem, który, z którym nawiążę.
Czyli zależy Wam na tym, żeby to jedzenie, które będzie tutaj serwowane, było po prostu dobre.
To musi być jakość, prawda? Żeby ono nie było przygotowywane w mikrofalówce, tak jak powiedziałem, żebyśmy poszanowali ekologię, czyli nie, nie, ja nie, no nie godzę się wewnętrznie, ale nie chciałbym tutaj doprowadzić do tego, żeby przedsiębiorca używał, używał folii, plastików i tego, tego rodzaju. Żeby miał, żeby promował jedzenie, jedzenie zdrowe, żeby miał te, to jedzenie zdrowe, czyli, czyli warzywa, owoce w swoim menu. To jest dla nas, dla mieszkańców, dla nas wszystkich bardzo, bardzo istotne. Natomiast jeżeli chodzi o tą Kwestię współpracy z organizacjami osób niepełnosprawnych, często niepełnosprawnych intelektualnie, to chciałbym, żeby, żeby, żeby wykazał się empatią, tak, żeby, żeby nieodpłatnie starał im się zapewnić pewnego rodzaju przyuczenie do zawodu, tak, żeby, żeby w pełni zintegrować tą grupę osób z osobami, które tutaj będą uczestniczyły w tych naszych, w tym naszym wypoczynku, bo szanowni Państwo, wszyscy, jak tutaj będziemy, jesteśmy, jesteśmy zorientowani na to, żeby właśnie takie, takie działania robić. Wspomnę tutaj o stowarzyszeniach. Rozmawiałem dzisiaj z, z szefem Koziołków, tak, wiem, że będą również tutaj czynili właśnie tego rodzaju starania. Chcemy tworzyć jedną bardzo taką wielką rodzinę ludzi pozytywnych i myślę, że w tym naprawdę chyba jednym z najlepszych zakątków Kędzierzyna-Koźla uda nam się to wszystko zrobić. Wypożyczalnia kajaków już też zadeklarowała, że będziemy, będzie nas wspierać. Będą to wszystkie. Następna impreza, która właściwie już pierwsza się wydarzy niedługo, czyli targi książki. Wiem, że już te osoby tutaj będą również z nami, że tak powiem, zagospodarowane. Także dla mnie to jest miód na serce i myślę, że całe miasto będzie naprawdę z tego dumne, bo tak po prostu to wszystko powinno wyglądać.
Czyli komunikat do przedsiębiorców, którzy działają w branży gastronomicznej, aby rozważyć, czy czasem to nie byłoby dobre miejsce, aby tutaj uruchomić swój kolejny być może biznes. No i zaproszenie dla mieszkańców, aby tutaj nad Odrą się pojawili, kiedy realnie będzie można z tego terenu korzystać.
Już za kilka tygodni będzie pierwsza impreza, to są targi, targi książki nad Odrą, która będzie się tu odbywała. W późniejszym czasie będzie, będą pływadła, to są, na, to są pewne imprezy. Ja chciałbym dodać tylko jeszcze, że w tym miejscu będą rozpoczynały się chyba, nie, jeżeli nie wszystkie, bo tutaj nie chciałbym, nie chciałbym oczywiście nadużywać słowa, ale dużo, bardzo dużo imprez, eventów, które będą organizowane w mieście, bo będą, będzie to współpraca z biblioteką publiczną, tak? Jestem po rozmowach z panią dyrektor, koncerty poezji, czy też czy wieczory poetyckie, recytatorskie, czy inne ciekawe rzeczy, które w sezonie można by tutaj przeprowadzić. Tutaj pani dyrektor oczywiście decyduje, jest to zaproszenie zawsze otwarte, będzie można tutaj robić. Tak samo jesteśmy po rozmowie z panem dyrektorem Miejskiego Ośrodka Kultury, który też zadeklarował, że chętnie tutaj otworzy tą jeszcze działalność dla mieszkańców, czyli nie wiem, projekcje filmów, tak, plenerowe, czy inne. Dalej wiem, że niejednokrotnie już tutaj na, na naszym terenie odbywały się chociażby rajdy organizowane przez Automobil Klub. Jest naprawdę mnóstwo takich wątków. Ja myślę, że czasu antenowego mogłoby nam zabraknąć, żeby to wszystko powiedzieć. Szanowni Państwo, ja jestem pełen entuzjazmu no, do tego.
No, zobaczymy w praktyce w kolejnych miesiącach, jak to będzie realizowane, bo to, co Pan mówi, zapowiada się naprawdę niezwykle ciekawie. Powstanie nowe miejsce otwarte dla mieszkańców w tych ciekawych yy, okolicznościach przyrody, bo przecież właśnie tutaj jest Odra, niezwykle urokliwe jest to miejsce.
Najpiękniejsze, Szanowni Państwo, na początku przecież to e, To mieniło się mariną, to znaczy nazywaliśmy to mariną i tak naprawdę to jest jakby taki główny, główny nurt, główny powód w ogóle tego, że tutaj nad Odrą mamy, przecież mamy nabrzeże, coraz więcej, coraz więcej mieszkańców korzysta ze sportów wodnych. Tu w tym miejscu będziemy odpoczywać. Zapraszam Państwa na plażę, zapraszam Państwa do, do, na, na boisko, do, do strefy fitness, zapraszam Państwa do restauracji, której, czy, czy baru, którego jeszcze nie ma de facto i nie wiem, jak to postępowanie będzie przebiegało dalej, ale jestem pełen entuzjazmu i myślę, że, że dla chcącego nic trudnego i tak naprawdę to miejsce jest skazane na sukces.
W takim razie do zobaczenia na Szkwale, wypadałoby się pożegnać. Ja dziękuję panu bardzo za rozmowę. Naszym gościem tutaj na Kozielskim Szkwale był Ireneusz Wiśniewski, dyrektor Centrum Kształcenia Praktycznego.
Dziękuję bardzo. Zawodowego.
Zawodowego, znowu się pomyliłem. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo, jeszcze raz zapraszam, jak tylko, tylko będziemy już gotowi, wiadomo, że jest ten okres pandemiczny, to na pewno w mediach również pańskich będziemy tutaj starali się Państwa zaprosić. Dziękuję serdecznie za uwagę.
Dziękuję.
Dziękuję.